I witam już w kolejnym odcinku. Tak, w poprzednim, tam zobaczcie się, co leży w poprzednim odcinku. Jest depozyt, jest depozyt tutaj. E, odkryliśmy depozyt. Ja nie wiem, jak to zabierzemy, bo tego jest po prostu multum. Nie chcę tutaj, chcę wam tutaj pokazać najlepsze rzeczy, najlepsze rzeczy wam chcę pokazać. Tu nie ma, tu nie ma. Tam ma się pilnować. I bieri, bieri te wszystkie rzeczy tutaj jakoś czasem. To trzeba podjąć jakoś, patrzcie, normalnie płyt D V D na koszyki, patrzcie, ile chcecie płyt D V D. Wilki Zając, opowieści z Narni, kurczę, co to jest? Historia drugiej wojny światowej, Stalingrad, Czarny Czwartek, Miasto Gniewu. Ile tego jest? Pici patrz. Ła, radyjko nawet jest. Co to za radyjko do auta? Jakieś radyjko takie do auta. Ha, stare radyjko do auta. Kurczę, blade, ale jazda. Przygoda w Parlamencie Europejskim. Na zachodzie bez zmian. Wilki Zając z hologramem, o kurczę. Fajne, fajne. Wilki Zając z hologramem. Willy Fogg. Co tu mam? Bolek i Lolek! Przygody Bolka i Lolka na, na hasiokach. Normalnie, fajnie, wszystko jest. Dajcie jakiś stan Bolka Lolka. Elegancki. Elegancko wszystko. Nie jest zniszczone. Także patrzcie, ile tego jest. W poprzednim odcinku sobie zajrzyjcie, ile tego tam jest. A tu dalej muszę to zrobić, bo nie wiem, jak ja to zrobię. A tego jest tutaj. Tego tutaj jest. Nie wiem, tego tutaj jest setki, tysiące tych wszystkich rzeczy, tych płyt. A, patrzcie tutaj. The Greatest Hits, Summer Hot, wszystko w B R I, Super Disco, Hot One, Tini Lopez, Spargo, Golden Earrings. To wszystko sprawdzimy. Wszystko trzeba sprawdzić. A co to jest? The Best of Sade. Znacie Sadę? Shade. Disco Classic. Kurczę, fajne. On fire. Trzeba to wszystko zabezpieczyć. Winyl lub ty, lupy winyla. Patrzcie. Dance, ty winyl, lupy na winylów dosłownie. Fajne. Nexy. szesnaście dolarów. Ne- Welcome to Nextazy. Wszystko oczywiście jest. To czuję, że ciężkie, prawda? Nie będę wam otwierał każdej, każdej płyty, ale ja czuję ładowarki normalnie do drukarki. Hmm, nie wiem, ale do laptopa na pewno wezmę. Do laptopa. Co to jest? H P K. Na pewno weźmiemy zasilanie. Co to jest? Tutaj, patrzcie. Wow! Ile tego jest dosłownie. Czarodzieje, niewinni, formuła.
O kurczę, ile tego tu jest, Mavericks. Ale tego nie będę brał. No nie może, wszystkiego nie zabierzemy się ze wszystkim, kurczę. Sony Music, Danke. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok. Ale jadka. Oryginalne to? Danke, Sony Music. No weźmiemy, bo nie wiem, może to być coś no rzeczywiście warte. Latin po siedemnaście dolarów. Normalnie nie są tanie rzeczy. Band and Gold. Kurczę. Thanks for you. osiemdziesiąte ósme miksy, osiemdziesiątych ósmych lat. Wszystko jest dosłownie. Joyce Sims, znacie to? To mogą być, ja nie znam. Jave Bunny, pamiętacie? Jave'a Bunny'ego? Kurczę, fany, Jave Bunny. Flag. Ekstra, ekstra dosłownie. Club Charts. Mega Hits. Patrzcie, Dario. Westbam. To już zna, Westbama znam, Mega Hitsy. Kurczę, to mi wygląda na nowe płyty nawet. Powiem wam, oczywiście, że nowe. Oczywiście, że nowe. Skarb muzyki normalnie. To na pewno będzie coś. Dobry strzał. Summer Mega Mix Volume dwa. Kurczę. Tutaj pięćdziesiąt jeden dolarów. Dance Greatest Hits. Gentleman Confidence. Oryginał? Jest hologram nawet. Oryginalni dżentelmeni będą? Są. Wszystko, wszystko jest. Bo czuję, że ciężkie. Cafe del Sol. Masakra. B M G Music. Die Grosse Party Box. Co tu dalej? To, to może być pirat, czekaj. Tak, bo widzicie, że piracki ten, to już nawet wiem. Disco Classic. To oryginalne wszystko, disco te klasiki. Tak, to wszystko oryginalne. Disco Classic. D D. Nie wiem, co to za płyty są hardkorowe. Club Hits. Love Songs. O kurczę. Ile tego tutaj jest? Dance Tops, patrzcie, Dance Top. Italo Disco. O, Italo Disco lubię. Tutaj co mamy? Patrzcie. Hyperactive. dwanaście Dance Album. Salt and Pepa. O, to już znajome rytmy. Piękny strzał dosłownie, kurczę. Ale muzyki. Club Hits, Volume jeden. Gibson Brothers. Ty znacie Gibson Brothers? Quasera. Te. Quasera, Gibson Brothers. A tu co? Też coś. Mała płytka. The Chimes. Max Bieri. Co to jest? Fontana. Jakiś maxi single. Bierzemy. Bieli wszystko. Dosłownie. Bieli wszystko. Bieli wszystko. Potem pomyślimy. Potem pomyślimy. Beso dwa tysiące czwarty. Jest.
Wszystko jest. Patrzcie, jaka, jakie to trzeba wynosić normalnie na, na kontenery tą muzykę stąd. Wynosimy te płyty na, na kontenery, że tak powiem. Czy na kontenery, na wory. Na wory wynosimy. A tutaj patrzcie, co czeka do, do nas do rozpracowania. Kto będzie ze mną, to rozpracujemy to sobie na spokojnie. Bo tego tutaj jest multum. Jakieś heliko, helikoptery widziałem, patrzcie. Następne jakieś, co to jest? Blaupunkty. Travel Pilot, ty widzieliście Travel Pilota? Travel Pilot, bierzemy, bieri Travel Pilot. Bieri, co tu jest jeszcze? Co tu jest jeszcze? Kurczę, blade. Ale tego jest. Jakieś ładowarki fajne, ty, takie ładowarki. Joypad! Joypad do PlayStationa, tak? Speedlink pisze. Joypad jest. doktor Alban, One Love. Ty, One Love album. Bieli to wszystko, doktor Albana. Pakujemy. Pakujemy ten depozyt. Kurczę, blade, ile tu roboty będzie, ludzicha. Porobicie tu ze mną? Bo ja sam nie dam rady. Bądźcie ze mną, naprawdę, bo ja sam nie dam rady tego zrobić. Słuchaweczki, manty. Sprawdzamy. Nie, to jest jakiś... Tak, tylko to nie chcę. O. Je, jedna jest. Co, może druga wypadła? Zobaczymy gdzieś. Może się uda ją namierzyć. Maszynka do skręcania. Helikoptery jakieś, patrzcie. Te helikoptery są dobre, jak myślicie? Znacie się na tych helikopterach? Zdalno sterowanych? Bo nie wiem, nie wiem, gdzie tu się podpina. Czym to sterować? Ale jest coś takiego. O, Grundiga. M P cztery, czy co to jest? Sprawdzimy, czy to działa. M P trzy, Grundiga takie. Co oni wyrzucają? Co oni wyrzucają? Nie, może weźmiemy te helikopterki. Jest także Philipsa. Philipsa całe powerbanki, tak? Kurczę, blade. Ciężki orzech do zgryzienia, powiem wam. Ta ilość mnie tego naprawdę zaskoczyła i, że tak powiem, przytłoczyła, bo tego jest dużo. Tego jest, kurczę, tutaj bardzo dużo. Słuchajcie, to wzięli, zrobiliśmy. Mam nadzieję, że tutaj jeszcze niczego nie będzie. Jeju, patrzcie, ile D V X-ów. Cały... Co to jest? Bateria! Normalnie mosiężna bateria cała. Patrzcie, jeszcze w papierku. Ty, normalnie to jest, to jest dobra rzecz. To jest dobra, nowa, nowa do łazienki, nowa rzecz cała. Jeszcze folii w papierkach to wyrzucają. Normalnie papierek i to jest, to jest mosiężny. To jest ba- od baterii mosiężnej. Bieli to wszystko. Kurczę, ile tego jest? Co ja mam z tym robić? Kto, kto chce się, kto chce trochę tego? Ludzicha masakra, to co będzie? Tylko nie mówcie, że znowu jakieś, ile tam tych D V X-ów jest, myszki, wszystko, kurczę, blade, patrzcie, radia, te nowe te, nowe Do auta nowe, nowe te piątki do auta. Patrzcie, ile tych te piątek jest do auta. Patrzcie, tam jest jakieś skrzynie. O kurcze blade, ale strzał. Tu posiedzimy chyba na tym. Ja muszę jechać po... Ja muszę jechać normalnie po transport. Masakra. Ja muszę jechać po transport, a nie wiem co, co ja mam z tym zrobić. Ja to trochę chyba tego wyciągnę, bo tak na bieżąco to tego się nie da chyba ogarnąć, bo kamera nie wytrzyma. Od odkurzaczy kamera nie wytrzyma takiego przeciążenia. Las Vegas Parano na D V D, patrzcie, od, z hologramem. Fajnie, ty, Las Vegas Parano na D V D. O kurczę, jest wszystko. No nie będę tego wyciągał, to jest mega strzał, mega skarb. Także patrzcie, normalnie ile tego tutaj wyciągamy. Ile tego tutaj jest, na pęczki. Skarbów tutaj jest tyle, że, że po prostu na pęczki. Te te piątki, patrzcie ile tych, tych, tych te piątek, masakra. Las Vegasy. Tutaj Kazik Staszewski, ale to pirat chyba, to akurat. Nie, jest oryginał. Oryginał, z hologramem. Kazik Staszewski z hologramem, jeszcze z makaronem oryginalnym. E, dobra, bierzemy, patrzcie, fajne. Pirat. Blue Valentine. Wszystko jest. Black Dare z hologramami, płyty. Masakra. Tom Waits. Z hologramem, Tom Waits cały.
Komisariat Miejski Policji się <laughs> Co to kurwa ma ktoś na zero?
Siema mordo. Siema mordo, siema mordo. Łokieć, łokieć tym razem, no.
A łokieć właśnie.
Patrz normalnie, co tu się śmietnikowi artyści wyprawiają.
To warty, to mi się podoba, to mi się podoba, nie no to znajdźki.
Bumboxy. Patrz, to mi się, patrz, do auta, wszystko, do auta te kurcze, te, te piątki.
Co to są?
No nie wiem, te piątki, te latarki do auta.
Ty, to nie są... No nie gadaj, że to są...
No. Góry, wszystko jest mordo.
Ale jest głupio, ty.
Dobry strzał? Mega strzał, stary, pa, bu, boombox.
Na razie bym ci opowiadał, ale brakuje... To nie są do auta, to są zwykłe do halogenów, stare halogeny, daj mi, bo akurat mi się takie spaliły.
Mhm.
Ty... Ej, słuchaj jaka akcja, słuchaj jaka akcja, teraz ci muszę opowiedzieć historię.
Masz, masz, masz jedno. Masz jedno. Czekaj, bo wyłączam, wyłączam, wyłączam.
Czemu będzie na internecie?
Tak?
Będzie na internecie, słuchaj jaka akcja, że kurwa właśnie się takie spaliły i nigdzie tego nie idzie kupić.
Masz? No. A widzisz, u śmietnikowego artysty wszystko jest.
Ale nie, bo to jest do auta faktycznie chyba.
No, w auto jest. To niepotrzebne.
Te pięć ilu watowe, jeden dwa waty na dwanaście voltów. Ty, a ciekawe, no ale dobra, to sobie zobaczę może tak.
Nie po, nie, nie po...
Nie, bo to... Chuj wie, bo tam są chyba te na dwieście trzy...
Incest City. Westbam, jakieś miksy, kurczę, patrz, normalne miksy, wszystko, patrz, joypady, play, PlayStation było.
Na, na dwieście trzydzieści PlayStation dwójka, ty.
PlayStation, stary, PlayStation dwa, stary, no.
Kurwa, grało się, nie?
Boomboxy, pa, no, buciki, buciki, nówki.
A, to nie, no nówka sztuka, pa, podeszły.
Nówka sztuka, stary, nówka sztuka.
Fleki, fleki, chłopie drewniane, nie no, to, to, super.
No, człowieku, normalnie jazda bez trzymanki, a tam wypchany cały kontener. Ja nie wiem, jak z tym teraz dam radę, kurde. Masakra dosłownie.
Dasz radę na to, to tak jak nie ty.
Dam radę, myślisz?
No pewnie, to tak jak nie ty.
Kurczę, tego, tego nie... Ktoś mi to specjalnie zrobił, żeby chyba się zarąbał już po uszy, kurwa, ty.
To jest żadnego
No, no ja, no popatrz ile tego jest, stary, patrz. Pa, wyciągam to, patrz na, na pęczki, te D V D, rzucam co to, U S B-ami. Mar Maria Jopek z hologramami.
Wezwamy? <laughs> Maria Jopek.
No kurde, Maria Jopek, stary.
Maria Jopek.
Scarlett Johansson, stary, Scarlett Johansson.
Super myśliwce, to nie wiem, czy się w tych czasach nie przyda.
Super myśliwca, stary, kurwa. Super myśl...
Nie wiem, czy się w tych czasach nie przyda. O, joypady.
Joypady, wszystko jest normalnie. No jest, normalnie kto, ktoś...
Joypady? To tego określenia to ci pewnie słyszałem od dziewięćdziesiątego siódmego.
Ale pa, ale pa na przykład to. Nowe baterie do tego, to jest do kranu.
Do czego to jest wybrano?
Nówka, mosiężny.
Mosiężne?
No, radyjko.
Jakie to kurwa mosiężne, jak to z plastiku jest? Co ty masz kurwa?
Nie, to jest, to jest po, po, pomalowany, patrz, to jest pomalowany, widzisz? No mosiądz, no nie widzisz, ja się znam na to, no.
Mosiądz? Aha, mosiądz. O. Szacuneczek, szacuneczek.
Ja pierdzielam, strzał giga.
Bartek, niech ci się wiedzie.
Będzie, będzie w odcinku. No, dobra, jak coś potrzeba, to pisz.
Najwięcej trafia.
Dobra, my tu lecimy dalej, ludzika, lecimy dalej. Maria Jopek, zobaczcie co tu jest. Ła, normalnie radio. O kurczę, co to jest? Znaczy się na tym C D M P cztery trzy. Kurczę, blade, ja nie wiem czy to brać, czy nie. Miazga bez trzymanki. Blaupunkt. Kto to wyrzucił? Morze fantów. Ojeju, nie wiem co brać mam, nie wiem co brać. Kurczę, blade, ale to jest, to jest ciężki orzech do zgryzienia. Jakieś ładowarki, nie wiem co to jest. Kamera czy co, nie. Kurczę, blade. Telefony? Telefony? Nie. Co to jest? Te? T-Mobile. Jakiś mini ten. Nie wiem, to trzeba odpalić normalnie. To trzeba normalnie odpalić. To trzeba normalnie odpalić. To trzeba normalnie odpalić, spróbować chociaż, no nie? Patrzcie, Anna Maria Jopek. Kurczę, co z tym zrobić? Buty, ja nie wiem. Ja naprawdę nie wiem. Przyjeżdżajcie, pomóżcie mi, bo ktoś mi... Super myśliwca. Przyda się, wojna i broń. W tych czasach się naprawdę przyda. W tych czasach się przyda klasyka kina polskiego. Do widzenia jutro, D V D. Elegancko. Wszystko normalnie leci na wschód. Mocny człowiek. D V D, w folii, Bierito. Potem zweryfikujemy, czy to znane postacie, żeby tu nie było znowu jakiś... Tu znowu już mi coś czuję, że jest jakiś... To przełożymy. Ło, ile tam na dnie tego jest. I... Ile tam na dnie tego jest normalnie. O kurczę, blade, kamera zaraz chyba się przeciąży. Bo za dużo tego jest, że tak powiem. Za dużo. Ktoś chyba wypożyczalnię miał, ale mam nadzieję, że to się w końcu kiedyś skończy. Mam nadzieję, że to się skończy, bo, bo to się nigdy... Młodość w mieście, D V D. Młodość w wielkim mieście. Bierito. Bierito. Stephanie Deadley.
Masakra, to w folii jeszcze chyba jest, nie? Czy nie? Stefan Delay. Przypadek. Kurczę, blady, nie wiem, co mam z tym zrobić. Naprawdę nie wiem. I chyba będę się... O, patrzcie, co tutaj. Ktoś wyrzucił. No dlaczego ktoś wyrzucił gruz na te płyty D V D? No kurczę, blade. Tyle płyt D V D, a ktoś gruz wyrzucił. Patrzcie. Stracone dusze, mgła. Ile tego jest, ile tego jest. Patrzcie, to się nigdy nie kończy. To się nigdy nie kończy. Fanny Alexander. Liczby marzenia. Hotel Zła. Kojarzycie Hotel Zła? Hotel Zła normalnie są stracone dusze. Mgła. Tym mgła to jeszcze było niedawno. Woody Allen. To nie będziemy tych Woody Allenów. Nie wiem, co z tym zrobić. Normalnie mnie zagięli teraz. Teraz to zostałem zagięty. Nawet śmietnikowy artysta może być zagięty, naprawdę. Hologram. Co to jest? Z hologramem coś? Ale tutaj ta okładka. No nie, no jest. Jacyś kurcze aborygeni, masakra. Co oni mi zrobili? Nie, proszę was, proszę was. Tam mogą być jeszcze książki, kurczę, to jest cały depozyt z domu, prawda? Kurka wodna, masakra, ale jabłka bez trzymanki. Jak ja to zabiorę dosłownie, to ja nie wiem. Jak ja to normalnie zabiorę? To ja normalnie nie wiem. Jak to zabrać? Kurczę. Kurczę, balast dosłownie. To jest, to jest balast. Co to jest? tysiąc osiemset? Patrzcie, tą książeczkę fajną. A, Tischer Arbeiten. Profesor Wiwager. O kur, tysiąc siedemset osiemdziesiąty piąty. Z którego to jest roku? Slamung pa. Który to jest rok? Centralne Krajowe Towarzystwo Budowlane? Sammlung Grochen. Kurka blada, ale jadka bez trzymanki. Nie wiem, z którego to jest roku. Widzicie gdzieś tysiąc dziewięćset czternasty. To jest przedwojenna książka budowlana. Kurczę, ta książka wojnę przeżyła. O kurczę, to jest przedwojenna książka. Sammlung Gechen, ale jazda. Patrzcie sami. Masakra. Masakra dosłownie. Jak budow-, jak może tak Niemcy bu-, od tego się uczyli, te schrony wszystkie budowali, te, te swoje fortyfikacje. O, ale mnie zagięli. Dobra, zobaczymy się w następnym odcinku, moi kochani śmietnikowi artyści. Zobaczycie, co tutaj może być i mapa. Tego jest dosłownie multum. Lecimy dalej z tym tematem. Lecimy dalej z tym tematem, co jest w tych kontenerach. Zaraz zobaczycie w następnych odcinkach. Jak jesteście ciekawi oczywiście, to bądźcie, zostańcie, bo ja jestem ciekawy.